Dzień dobry moi drodzy, tu Piotr Cielecki, witam Was w kolejnym odcinku Encyklopedii Obrony przed manipulacją. Dzisiaj chcę Wam powiedzieć, w jaki sposób nie wpaść w pułapkę kontrastu. Natomiast zanim zaczniemy, kilka technicznych ogłoszeń. Pamiętajcie proszę o subskrybowaniu mojego kanału na YouTubie. Kliknijcie subskrybuj, kliknijcie dzwoneczek, bardzo ważne, bo jeśli to zrobicie na bieżąco, będziecie informowani o każdym nowym filmie, który wrzucam na swój kanał. Zapraszam Was na mojego Instagrama, zapraszam Was na mój fanpage na Facebooku. Lajkujcie, obserwujcie, a teraz startujemy. Z dzisiejszego filmu dowiecie się między innymi, w jaki sposób pułapka kontrastu może kierować Waszym postrzeganiem nawet podczas świątecznego spaceru z rodziną. W jaki sposób nie dać się złapać w pułapkę specjalistów od reklamy i marketingu, którzy bardzo chętnie w gorączce świątecznych zakupów wyciągną od Was sporo pieniędzy, jeśli nie będziecie wiedzieli, jak się przed nimi bronić. Dowiecie się, w jaki sposób przeprowadzić prosty eksperyment pokazujący Wam działanie zasady kontrastu w zaciszu domowym przy użyciu trzech misek z wodą. Jak również dowiecie się, w jaki sposób, a konkretnie w jakiej kolejności robić świąteczne zakupy, żeby cieszyć się z prezentów, ale nie wydać zbyt wiele. Zacznijmy od tego, jak doświadczyć działanie zasady kontrastu w zaciszu własnego domu. Do eksperymentu potrzebujesz trzech misek z wodą. Do jednej miski wlewasz wodę lodowatą, do drugiej miski wlewasz wodę gorącą, zagotowaną, ale oczywiście nie na tyle gorącą, żeby zrobić sobie krzywdy, kiedy włożysz do niej rękę. Do trzeciej miski wlewasz wodę w temperaturze pokojowej. Następnie lewą rękę wkładasz do wody lodowatej, prawą rękę wkładasz do wody gorącej i trzymasz przez dwadzieścia sekund, a następnie wyciągasz obie dłonie i obie dłonie jednocześnie wkładasz do miski, w której znajduje się woda w temperaturze pokojowej. Więc mamy do czynienia z sytuacją, gdzie obie dłonie znajdują się w misce, w której woda ma taką samą temperaturę, a jednak ta ręka, która wcześniej była w lodowatej wodzie, ma wrażenie, że woda jest przyjemnie ciepła, natomiast ręka, która wcześniej była w gorącej wodzie, ma wrażenie, że woda jest nieprzyjemnie chłodna. Jak się domyślasz, działanie tej zasady wykracza daleko poza odczuwanie temperatury wody i jest powszechnie stosowane od specjalistów od marketingu, reklamy i sprzedawców. Ale zanim do nich dojdziemy, jeśli chcesz, możesz przeprowadzić na samym sobie eksperyment, który został pierwszy raz przeprowadzony na grupie studentów pewnej uczelni. Weź kolorowe czasopismo, takie, które pełne jest zdjęć pięknych, młodych, znanych, bogatych, szczęśliwych i uśmiechniętych ludzi. Takich, co mają płaskie brzuchy, wyraźnie zarysowane mięśnie, którzy są pięknie uśmiechnięci, pięknie pomalowani, pięknie ubrani, pięknie oświetleni, pięknie sfotografowani, a potem w postprodukcji pięknie obrobieni w Photoshopie. Pooglądaj sobie obrazki tych ludzi przez dziesięć minut, a potem wyjdź na spacer i pooglądaj ludzi, których mijasz na ulicy.
Otóż jeśli to zrobisz, to zauważysz, że po lekturze takiego magazynu twarze mijanych osób na ulicy nie będą robiły na tobie jakiegoś oszałamiającego wrażenia. Jest duże prawdopodobieństwo, że ich średnią atrakcyjność ocenisz, ocenisz znacznie niżej, niż gdybyś wybrał się na taki spacer bez wcześniejszego oglądania czasopisma z pięknymi ludźmi. Zasada kontrastu. Stawiamy bardzo wysoko poprzeczkę, oglądając wyidealizowane obrazy ludzi ze świata mediów, a potem wychodzimy na ulicę i zderzamy się z naszą zwykłą, grudniową polską rzeczywistością. Natomiast jak zasada kontrastu ma się do technik manipulacji i w jaki sposób wykorzystują ją specjaliści od reklamy, marketingu oraz sprzedawcy? Wyobraź sobie, że jedziesz do mechanika na doroczny przegląd samochodu. Mechanik zagląda pod twój samochód, zagląda do silnika, kręci głową, mruczy coś pod nosem i co jakiś czas wydaje charakterystyczne dźwięki w stylu: o panie, uuu, kto to panu robił? <laughs> Gdzieś pan był z tym samochodem? Mówi, u jeszcze tu, jeszcze pasek klinowy, jeszcze rozrząd. Panie, kiedyś pan ostatni raz olej wymieniał. Tak na pierwszy rzut oka to z cztery pięć tysięcy, ale muszę przyjrzeć się bardziej. I to jest ten moment, kiedy zaczynasz nerwowo kręcić się w miejscu, bo nie byłeś przygotowany wychodząc z domu na wydatek rzędu czterech pięciu tysięcy, ale cud, bo mechanik przygląda się sprawie bliżej, odkręca coś, świeci latarką, gdzieś postuka, gdzieś podłubie i przychodzi mówiąc: dobra wiadomość, szefie, nie jest tak źle, jak wydawało się na początku. Wyjdzie niecały tysiąc złotych. I jest oczywiście możliwość, że wstępnie źle zdiagnozował sytuację, ale jest równie duże prawdopodobieństwo, że celowo i z premedytacją wrzucił Ci do głowy wstępną kwotę w granicach czterech pięciu tysięcy, żeby później móc zejść do kwoty, która cały czas jest oczywiście dla niego atrakcyjna i cały czas będzie dobrym zarobkiem, ale dla Ciebie w kontraście z pierwszą kwotą będzie dużo mniejsza, wręcz śmieszna. Gdyby natomiast zaczął od informacji: szefie, będzie to jakieś osiemset dziewięćset złotych, mógłbyś zacząć kręcić nosem i pytać, czy da się mniej. Jeżeli tysiąc złotych jest alternatywą dla pięciu tysięcy, jest duże prawdopodobieństwo, że nie będziesz się targował, zapłacisz i wyjedziesz z warsztatu, sądząc, że złapałeś Boga za pięty, urodziłeś się pod szczęśliwą gwiazdą i masz dzisiaj naprawdę fart. A jak z zasady kontrastu korzystają sprzedawcy w supermarketach, w galeriach handlowych, butikach i sklepach? W bardzo prosty sposób. Wyobraź sobie, że przychodzisz do sklepu z eleganckimi ubraniami i informujesz sprzedawcę, że potrzebujesz garnitur oraz sweter. Jak myślisz, od czego zacznie prezentację?
Jeśli przeszedł chociaż jedno porządne szkolenie sprzedażowe, przeczytał odpowiednią książkę albo po prostu ma dobrą intuicję i dobre doświadczenie, natychmiast pójdzie z Tobą do garniturów i jeszcze dodatkowo zacznie prezentację od tych droższych modeli za parę tysięcy złotych. Kiedy stwierdzisz, że nie masz aż takiego budżetu, przejdziecie do tych tańszych i wreszcie znajdzie dla Ciebie odpowiedni garnitur, powiedzmy za dwa tysiące. Kiedy już Ci go pięknie zapakuje, włoży do ślicznej torby, napisze na niej życzenia świąteczne i postawi przy kasie, tak żebyś dobrze zapamiętał, że garnitur jest już Twój i chociaż za niego nie zapłaciłeś, to mentalnie zawarłeś z nim tę transakcję. Dopiero wtedy pójdziecie wybierać sweter. Dlaczego? Bo nawet jak zaproponuję Ci jakiś droższy model, powiedzmy za czterysta pięćset złotych, to i tak w porównaniu z wydaniem dwóch tysięcy na garnitur nie będzie to już kwota, która zrobi na Tobie duże wrażenie. Jest duża szansa, że go kupisz, a potem zachęci Cię jeszcze do kupna skarpetek, paska i poszetki. Jeśli więc chcesz obronić się przed metodą wywierania wpływu w postaci zasady kontrastu, to zapamiętaj sobie jedną zasadę. Kiedy idziesz do sklepu, na przykład kupić prezenty dla całej swojej rodziny, zaczynaj zakupy od tych najmniejszych drobiazgów, od najtańszych rzeczy. Nie rób błędu polegającego na tym, że na początku kupujesz te największe prezenty za kilkaset czy kilka tysięcy złotych. Wybieraj te małe, drobne, a potem systematycznie kupuj te coraz droższe. Jest dużo większa szansa i dużo większe prawdopodobieństwo, że zatrzymasz się w odpowiednim momencie i trudniej Cię będzie naciągnąć na dodatkowe rzeczy. A mechaników samochodowych wybieraj sprawdzonych i takich, którzy nie robią Cię w konia. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Napiszcie proszę w komentarzu, czy podobał Wam się ten odcinek, czy spotkaliście się kiedyś z tym, że ktoś przy pomocy zasady kontrastu próbował wywierać na Was wpływ, a jeśli tak, to czy znaleźliście sposób, żeby się przed tym obronić? Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.